Koniec z udawaniem, Insta matki Polki. Agnieszka Kaczorowska rzuca wyzwanie tradycji i mówi wprost: nie należy do Kościoła katolickiego. Dlaczego jej córki nie mają chrztu? To nie lenistwo, to manifest. A w tle rozwód, skandale, w tańcu z gwiazdami i gorące pocałunki na parkiecie. Zobaczcie spowiedź gwiazdy, która nie klęka przed nikim. Aby w pełni zrozumieć wagę słów, które padły w najnowszym wywiadzie Agnieszki Kaczorowskiej, musimy najpierw nakreślić krajobraz, w jakim ta celebrytka funkcjonuje w roku 2025. To nie jest już ta sama grzeczna Bożenka z Klanu, którą pamiętamy sprzed lat. Agnieszka Kaczorowska niewątpliwie należy obecnie do grona najbardziej polaryzujących, a momentami wręcz kontrowersyjnych osobistości w rodzimym showbiznesie. Każdy jej krok, każdy wpis na Instagramie i każde zdanie wypowiedziane w wywiadzie jest analizowane pod lupą, budząc skrajne emocje od uwielbienia po hejt. Miniony rok był dla niej wyjątkowo intensywny, zarówno prywatnie, jak i zawodowo. Można śmiało powiedzieć, że był to rok rewolucji i totalnej przebudowy jej wizerunku oraz życia osobistego. Zaczęło się od trzęsienia ziemi w sferze zawodowej. Celebrytka wzięła udział w drugim sezonie popularnego reality show Królowa Przetrwania. Program ten, wymagający nie tylko sprawności fizycznej, ale i umiejętności gry w intrygi, obnażył jej twardy charakter. To właśnie na planie tej produkcji miała miejsce słynna afera liścikowa, o której portale plotkarskie rozpisywały się tygodniami, analizując strategię i sojusze Kaczorowskiej. Ale to życie uczuciowe stało się główną osią zainteresowania mediów. Przez lata Agnieszka i jej mąż, Maciej Pele, kreowali w mediach społecznościowych wizerunek pary idealnej, niemal symbiotycznej. Jednak bańka pękła z hukiem. Media wciąż rozpisywały się na temat głośnego i bolesnego rozstania tancerki z Maciejem Pelą. To nie był cichy conscious uncoupling. To był proces pełen domysłów, plotek i publicznego zainteresowania. Przypomnijmy, że ich rozwód został sfinalizowany dopiero w połowie listopada, co ostatecznie zamknęło pewien rozdział w jej życiu i pozwoliło jej oficjalnie wejść w etap singielki z czystą kartą prawną. Nie można zapomnieć również o jej powrocie do korzeni, czyli tańca, który w tym roku był dla niej źródłem zarówno sukcesów, jak i skandali. Udział Agnieszki Kaczorowskiej w Tańcu z Gwiazdami był szeroko komentowany. Wiosenna edycja przyniosła jej wysokie, drugie miejsce, ale sukces ten upłynął pod znakiem plotek na temat rzekomego romansu z jej tanecznym podopiecznym, aktorem Filipem Gurłaczem. Chemia na parkiecie była tak gęsta, że widzowie zastanawiali się, gdzie kończy się choreografia, a zaczyna życie. Jeszcze goręcej było jesienią. Kaczorowska, nie zwalniając tempa, wróciła na parkiet.
Tym razem serialowa Bożenka z Klanu zamiatała parkiet u boku nowego partnera, Marcina Rogacewicza. Ten duet poszedł o krok dalej. Zakochani wywołali masę emocji, uskuteczniając soczyste, namiętne pocałunki przed kamerami w trakcie występów na żywo. To było coś więcej niż taniec, to był spektakl uczuć. Wszyscy pamiętają też ich pożegnanie z programem, które przebiegło w atmosferze skandalu i niedopowiedzeń, pozostawiając fanów z pytaniem, co tam się naprawdę wydarzyło? W takim właśnie kontekście, jako kobieta po przejściach, rozwódka, matka dwójki dzieci i gwiazda, która nie boi się kontrowersji, Agnieszka Kaczorowska usiadła do rozmowy z dziennikarzem serwisu Goniec. O wyzwaniach, które przyniósł jej ostatni rok, Agnieszka Kaczorowska opowiadała w tym najnowszym wywiadzie szczerze i bez owijania w bawełnę. Wiedziała, że każde jej słowo zostanie przeanalizowane. W trakcie rozmowy nie zabrakło też tematów oscylujących wokół życia rodzinnego i jej podejścia do wychowania córek, Emilii i Gabrieli. W Polsce temat wiary i sakramentów jest wciąż tematem tabu lub polem bitwy światopoglądowej. Dziennikarz, wykorzystując moment szczerości, zapytał celebrytkę wprost o kwestię, która nurtowała wielu jej konserwatywnych fanów. Dlaczego nie zdecydowała się z byłym mężem, Maciejem Pelą, z którym podejmowała tę decyzję wspólnie w trakcie trwania małżeństwa, na ochrzczenie córek? Odpowiedź Kaczorowskiej była krótka, logiczna i pozbawiona jakiejkolwiek chęci tłumaczenia się czy przepraszania. Nie chodzę do kościoła, więc nie należę do kościoła katolickiego, co oznacza, że nie decyduję się na chrzest, tyle odpowiedziała krótko. Przeanalizujmy to zdanie. Nie chodzę do kościoła, więc nie należę. To definicja oparta na spójności. Kaczorowska punktuje tu pewną polską hipokryzję, polegającą na chrzczeniu dzieci dla świętego spokoju lub bo babcia chce, mimo że rodzice nie praktykują. Ona mówi, skoro nie jestem częścią tej wspólnoty duchowo i praktycznie, to nie będę hipokrytką, zapisując do niej moje dzieci. To postawa zero-jedynkowa, która charakteryzuje Kaczorowską w wielu aspektach życia. Ale za tą decyzją stoi głębsza filozofia wychowawcza, o której tancerka mówiła wielokrotnie przy innych okazjach, a którą potwierdziła w tym wywiadzie. W dalszej części rozmowy tancerka zgodziła się z prowadzącym rozmowę, który stwierdził, że obecnie coraz częściej to nie wiara narzucona z góry, lecz podmiotowość człowieka jest kluczowa. Kaczorowska wyznaje zasadę, że człowiek w najmłodszych latach nie może sam podejmować tak fundamentalnych decyzji o przynależności religijnej, dlatego rodzic nie powinien robić tego za niego. Stawianie podmiotowości dziecka na pierwszym miejscu oznacza danie mu wolności wyboru w przyszłości. Warto też zauważyć, że ta decyzja była podjęta wspólnie z Maciejem Pelą.
Mimo rozwodu i medialnych przepychanek, w kwestiach fundamentalnych dla córek, byli małżonkowie wydają się mówić jednym głosem. To ważne, bo pokazuje, że mimo rozpadu małżeństwa, ich wizja rodzicielstwa, bez indoktrynacji religijnej, pozostała spójna. Agnieszka Kaczorowska wyjaśnia swoje stanowisko bez emocji, chłodno i rzeczowo. Nie należy do Kościoła katolickiego, to zdanie może sugerować, że dokonała formalnej apostazji lub po prostu mentalnie odcięła się od instytucji. W kraju, gdzie Kościół wciąż odgrywa dużą rolę, takie publiczne wyznanie Bożenki jest aktem odwagi. Kaczorowska wie, że straci część konserwatywnych fanów, ale zyska szacunek tych, którzy cenią autentyczność. Rok 2025 w życiu Agnieszki Kaczorowskiej to rok zrzucania masek. Rozwód uwolnił ją z wizerunku idealnej żony. Taniec z gwiazdami pokazał jej drapieżną, zmysłową naturę. A wywiad dla Goniec potwierdza jej światopoglądową niezależność. Kaczorowska nie chce być już grzeczną dziewczynką, która robi to, co wypada. Chce być kobietą, która żyje na własnych zasadach, bez obrączki i bez kościelnych sakramentów dla dzieci. To wyznanie to kropka nad i jej transformacji. Agnieszka Kaczorowska mówi nam wszystkim: możecie mnie oceniać za liściki, za romanse, za rozwód. Ale w kwestii moich córek decyzja należy tylko do mnie. I trudno odmówić jej racji w dążeniu do spójności między życiem a deklaracjami. A wy? Co myślicie o postawie Agnieszki? Czy uważacie, że chrzest to tradycja, którą należy kultywować niezależnie od wiary rodziców? Czy zgadzacie się z Kaczorowską, że to hipokryzja? Jak oceniacie jej burzliwy rok 2025? Czy Agnieszka w końcu odnalazła siebie? Dajcie znać w komentarzach. To temat, który dzieli Polaków przy każdym rodzinnym stole, więc dyskusja będzie gorąca.